E, witam wszystkich w kolejnym filmiku z gry Battlefield trzy. W dzisiejszym odcinku gramy... Co za skurwysyn. E, gramy e, Back to Karkand na Strike Karkand, Kar Karkand w drużynowym deathmatchu. Jest ze mną...
Kolega Hacek kropka P L, siemano.
Tak, Hacek, siemano, witamy cię. Pierwszy raz kręcę filmik z drużynowego deathmatchu. To tr tryb, którego no nie, nie, za nie przepadam za nim, ale też go nienawidzę. Więc pograć na nim mogę. Dobra, no to zapraszam. Kto tam nawala? Nawalałeś tam? Kurwa.
Ty w ogóle grasz ze mną w drużynie?
Nie, ale... Ale to nie ty, jakiś gościu mnie... Ale gościu, podnieś mnie, no. Szybko, szybko, szybko. Jesteś blisko przecież. Przejście ino przez...
W sumie jakaś szmata się... Kur...
Dobra. Dobra, gościu, lecisz, lecisz, lecisz.
No, lecisz, lecisz.
Lecisz i padłem. Padłeś, powstań power, ale ich tu się wzięło. Pitching. Dobra. Dwa znaczniki, ale w tym samym miejscu to nie. Snajperzy.
Dobra, możesz być dobrym kolegą i powiedzieć mi, gdzie się chowacie? Fuck. Z dupy? A.
O, i headshot, ładnie. Jednak się dobrze chowaliście. D, tam jest. Dobrze, że ten gościu padł, bo bym dostał team killa.
Ojej. Denerwują mnie ten limity snajperów na jakichś mapach, to jest głupie.
O, wiesz co, ja, to, ja tego to rzadko spotykam, ale no, to jest beznadziejne według mnie.
Teraz wziąłem snajperkę i zabiłem kolesia i ten.
Limit. Kurde, i tu trochę ich było jednak. Nie ze wszystkiego. Nie wiem, jakie mam staty sam. Dobra.
Teraz wkurzające, że nie można zobaczyć statystyk.
No, ale tu jest tak zrobione, że to ma było, miało być po czterech tym, z jednym zespole, tylko e, D I zrobiło tak, że jest po czterech zespole, ale jest ino cztery zespoły, nie?
To jest...
Kurde, gdzie ten gościu?
O, padł. Dobra. A gram L osiemdziesiąt A dwa z holograficznym schwytem przednim.
Z ciężką lufą.
No. Kurde, ale ten gościu się jeszcze mnie pocisnął z M trzysta dwadzieścia.
Tam siedzą debile. No i dobra.
A ja w ogóle wezmę sobie granaty może, bo tu nikt granatów nie wziął. Dobra, czyli my mamy... Chcę nożyk!
No i gad.
Jest nożyk! Dobrze jest. Kurde, ledwo żyję.
Nie jest dobrze. Mnie cisną.
Czterech zabiłem teraz, ale ledwo żyję. No nie, i trze... Ja, Chacek, Chacek, kurde, pojechał.
Dobra, zaraz się koleś podniesie, chyba że jesteś lamą, że cię nie podniesie. No, nie podniesie cię, no. Macie w dupie, hehe.
Kurwa.
Nie bardzo dobrze.
Ja, bardzo dobrze, bo co? Bo ci noża pocisłem?
Bardzo, bardzo dobrze, bo tiketa nie zyskać, nie?
Kurde, co mnie zabiło? G trzy A trzy.
O, też trochę głupia broń.
Nie no, fajna broń. Nie narzekam na nią, jest super.
Fajna jak grasz nią, a jak grasz przeciwko niej.
No.
Jest wkurzające się.
Ale tak jest chyba ze wszystkimi broniami. Tu gościu siedzi, kampi. Dobra. Jest.
Ja pier... Pier...
O, i to jest przydatne. Jak w ostatnim filmiku mówiłem wam, że wsadziłem sobie na F, że wyjmuję nóż. To jest bardzo przydatne, bo teraz, znając życie, bym go nawet nie trafił z noża. Bym nie miał animacji. No ale...
Great.
Great.
Spawn dead.
Dobra. Szkoda, że mi stat nie widać. Bo na pewno.
Ja wolę jakoś swoich nie widzieć, więc nie szkoda.
Ale wiesz co, ja, ja chyba wyszedłem na plusa teraz.
No ja...
Kurde! I chęć nożyka na wizji mnie niestety przerosła. Mogłem go zabić, bym miał killa i przynajmniej bym nie padł. Źle zrobiłem, źle zrobiłem, bardzo źle zrobiłem.
Pierdziele.
Jak, jak to mi ksiądz na spowiedzi powiedział, że u mnie jest źle. Nie jest dobrze, jest źle. Tu jest jakiś gościu, ale pytanie góra dół. Według mnie jest na górze.
Jest, nożyk. Dobrze. Lubię nożyki. O! I...
Nie wiem, czy tam siedzi, że... No dobra, powiedz mnie. O, dzięki, dzięki wielkie koleś, dzięki. Trzeba tam się przedostać i wejść go od tyłu, będę. Ale już się...
Kurde, gościu się ode odegrał, ale nóż się liczy jako pięć. A K siedemdziesiąt cztery M. Fajna broń. Ja osobiście wolę A K.
Ja pier... I na dachach siedzą mędy, już wiem skąd obrywam. Też pewnie tam siedzisz na dachu.
Nie, nie jestem snajperem, przykro mi.
Dobra, kolejny pas. Tu wróg? Dobra. Oj, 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 co się stało?
Kurde! A nożyka chciałem, żeś się musiał obrócić. trzy dwa nadal.
Zawsze się jak słyszę kogoś. Granat przyleciał i chciałem spieprzyć.
No, kurde. Nie lubię.
Detekcja.
Gościu, zepsułeś mi to, abym miał nożyka drugiego.
Dobra, czas spierdzielaj, bo zaraz tu przyleci i wejdą kosę.
Nie, padłem, ale zabiłem gościa. Kurde.
No jak pierdzielę?
Nie, da nie daruję ci tego nożyka, nie daruję ci. To było chamstwo w państwie. Kiedyś pamiętam, na początku jak miałem Battlefielda, grałem z moim kolegą, którego serdecznie po pozdrawiam, choć imienia nie wymówię, na pewno by sobie tego nie życzył. Grałem z nim, no i powiem ci, że to był taki cham, że jak już szedłem na nożyka, nie? Kogoś chciałem zabić z nożyka, to on specjalnie mi go zabijał. A chodziliśmy ze sobą tak razem.
Coś?
Kurwa mać. No i padłem. Czek! Hacek, kurde, ja się... Nie wiem czemu mówię do ciebie czek. Hacek to jest.
Czek.
trzy trzy. Pycha mnie zgubiła.
Czek. Czemu czek?
No właśnie nie wiem, ale tak jakoś się ciebie zapamiętałem, wiesz co, na serio. No to, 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 to nie ty na szczęście. Wiesz, się...
Co, bałeś się, że ci kosę wsadziłem?
Nie, że, że cię ten, że mnie zabiłeś.
Uwierz mi, że o kosę się nie musisz martwić, bo jakoś po kilku próbach wsadzenia kosy, gonienia kolesia, wsadzenia i próbuję mu wsadzenia kosy, najczęściej padam, więc nie, moim zdaniem trochę tego nie opyla robić, więc wolę z kolesia z broni zajść po prostu. Niż gonić przez pół mapy i tak na końcu paść.
Tu gościu. Drużynowe leczenie. Punkciki zawsze są. Tam ktoś jest.
Dobra, teraz będzie najgłupsze w moim życiu, co robię, przebieganie przez środek mapy.
Czy ja tak robię?
Ale się opłaciło. Fuck!
Gdzie siedzi? Tam gdzieś w rogu siedzi.
Kurde, padłem. Ale gościu byś mnie podniósł. O, po dwadzieścia czternaście. dwadzieścia piętnaście teraz. Nieźle. Jest dobrze.
No już. I już M szesnaście i headshot.
Kurde, kto, kto, skąd? Nie, nie, nie. Nożyk. Grę. No i super, dwa granaty nie padły.
O.
Nie, a tak fajnie szło. Kurde. I nożyk zawsze jest miły. Mile widziany nożyk. Gdzie kampisz, Czek?
Ale to jest...
Czek. Kurde, jeszcze raz powiem do ciebie, Czek, to sobie wsadzę, to się zabije.
Czek.
H C, gdzie kampisz?
Nie kampie, waliło mnie na koniec mapy przy spawnie.
Czy kampisz?
Ale stąd wiem, gdzie ty będziesz. No już nawet ci widzę na mapie. Że to ty pewnie gdzieś tu siedzisz. Dobra. Jeden pad, ale no, a mało ammo w magazynku. No proszę, proszę, dwadzieścia cztery szesnaście. Ja pierdzie, jak ja mam spawny. Zaraz się od razu padam.
Kurde mać.
Kurde mać?
Muszę ograniczyć przekleństwa.
Ja pierd... jak ja mam spawny.
Też mam takie kiczowate.
Tak, i G trzy A trzy z szóstką.
Nie! A N. One crap. One crap, na pewno tak się...
Nie wiem, jakie mam straty, ale oczywiście, że
Dwa dwa. Wiesz jakie masz?
nie, nawet się nie przebijam u mnie w drużynie.
No mnie się coraz gorzej robi. A temu gościowi sadzę te dziesięć.
Nie wiem, czy miałem spawny cały czas z boku mapy i od razu obrałem gościa z G trzy A trzy z lunetą. O, znowu G trzy A trzy.
Ale tam kampią. Tam gdzie ty siedzisz, to oni tam kampią u was. A nie wiem, czy swoje drużyny akurat, więc możesz tam się przejść. Dobra rada.
Kurde, gościu tu jakiś kampi.
Tak.
Kurde, tu gdzieś gościu kampił, bo zabił mojego.
To mapę lubię na początku, jak są całe budynki. Jak są,
No, ona jest fajna wtedy. Ale teraz też mi się ta mapa jakoś podoba.
jak są porozwalane, to już gorzej.
Moja ulubiona mapa, jeśli chodzi o... Ogólnie to jest moja ulubiona mapa.
Moja z tego dodatku, bo dodatek.
A moja ulubiona to yy, z podstawki. To jest yy, z podstawki Ino. To jest Wielki Bazar. Lubię tą mapę, ona jest jakoś fajna, przypadła mi do gustu.
Ja tam sekwanę lubię.
Też jest fajna, ale nie moja ulubiona.
Zresztą kij, każdy ma swój gust.
Snajper. Kurde, przecież dostał.
No ile to jest osób?
Nie wiem, dużo. Dzięki gościu.
Ciekawe.
Dobra, duszyczka mnie uratowała. Kurde, snajper.
Dobra, pochwal się, pochwal się, gdzie jesteś.
Ja... Mm, jakby ci to... E, koło punktu C na podboju.
A, bo myślę, że tak kojarzę.
Nie no, no tak ci powiem, no.
Już nie. C to jest...
Ta fontanna.
Znaczy... A, to wiem gdzie. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale mnie strasznie kolty denerwują. Czasami jest tak, że dwa strzały od kolta i padasz.
Nie.
Albo z Magnuma jeden strzał. O. Czemu tak jest, że koleś gra M szesnaście A cztery, a ja gram M szesnaście A trzy i on mnie zabija? Jak ma seri seriami strzała jego broń.
Nie wiem, wiesz co?
Nie ogarniam tego, ja ogniem ciągle walę tylko.
Dobra, spróbuję.
Jeszcze nie wiem, jakby go nie trafiłem, a ide idealnie w niego walę.
Ten gość jest u góry.
O, jeny, tam sąsiedzi jakiś matą.
Czy mi się uda wziąć jednak z nożyka? Nie! No co za menda! To przecież nożyk szedł.
Dobra, szykuj się, bo wbijam na to C.
A to już tam mnie nie ma.
No to idź. Nie wiem, po jaką cholerę tam się staram tak dojść. Ale obstawiam, że do chcę siąść.
Ale kurde mi już... No wiesz co, mi już tam...
Dobra.
Menda.
Oj, staty się trochę psują. Kurde, taki nożyk mają wejść tam. Żałuję, ale już wiem, gdzie przynajmniej siedzą. Mogę ich jakoś obejść tak wszystkich, że obejdę ich.
Tak, i wszystkim kosę wsadzisz.
Nie, może nie wszystkim kosa, ale bym ich obszedł, przynajmniej obeszedł.
Dobra, wiem, że coś skończy.
Kurde, sorry gościu.
Gdzie?
Mamy tu trochę nawalankę. Nie no, bo fajnie by było ich obejść wszystkich, tak? Pozabijać ich. Jest, snajper zdjęty.
A, okej. O, nieźle. Mam dwadzieścia siedem, dwadzieścia.
Dobra, ja tu biegnę, bo tu nieprzyjemnie tak wstać. Dobra, widzę.
Jezu, na koniec mapy walił.
Nie, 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 nie. Hacek, o, nieźle masz.
No widzisz, już nie umiesz czek.
No, Hacek, jednak przeczytałem Hacek.
Ja pierdolę, koniec meczu i... Nie.
Kurde, nie.
Ale się w nas zbił ładnie.
Kurde, wam tam trochę dużo siedzi teraz.
No, tam wszyscy z mojego teamu na spawn.
Mota nim jak szatan. Dobra. Koniec meczu. Twoja drużyna wygrała. Dobra, wy.
A moja przegrała.
Więc dziękuję za obejrzenie tego filmika. W dzisiejszym odcinku dowiedzieliśmy się, że lubię noże. Lubię zabijać, jak każdy na pewno w tej grze. Dowiedzieliśmy się, że mam nowego kolega, kolegę Hacek kropka P L. O, pięć nieśmiertelnych. No i dowiedzieliśmy się, że moja to jest ulubiona mapa, więc dziękuję za obejrzenie tego filmika i trzymajcie się do kolejnych. Powiedz do widzenia.
Na razie.
Do widzenia miało być, ej, nie fajnie.